Dzień dobry, albo dobry wieczór. Dzisiaj będzie o kulisach powstawania moich filmów. Czyli o wszystkim tym, co się dzieje poza kamerą. Najpierw zawsze jest scenariusz. Jeśli nie ma dobrego scenariusza, to nie będzie też dobrego filmu, więc jest on najważniejszy. Następnym etapem jest kręcenie. I wiele osób się zastanawia, jak ukrywam kamerę. Myśli się zawsze, że jeśli ktoś nagrywa pranki, to chowa kamerę w krzakach. No i czasem tak jest w tym wypadku. Jest Mateusz tam schowany z kamerą. Tutaj kamera właśnie. Ja odejdę tak, jakbym nagrywał. No i wy teraz będziecie wiedzieć, że tutaj może być kamera, bo wam pokazałem. Ale dla kogoś, kto nie wie, że tam może być kamera, to nie ma szans, żeby ktoś się ogarnął, że tam może być coś schowanego. Kolejnym sposobem to jest chowanie tak kamery pod pachą. Kamera jest czarna, kurtka jest czarna. Ważne jest to, jak się zaczepia jakąś osobę, żeby ją odwrócić w stronę kamery. I też ważne jest, jak podchodzi się do tej osoby, bo nie mogę podejść, stać sobie i nagle podchodzić, bo większość osób będzie uciekać. No, sobie będą pomyśleć, o, stoi, czeka na ofiarę. I powiedzmy, tam idą dwie dziewczyny, to jakbym do nich podchodził, to cofam się i idę sobie tak powoli, powoli, że niby sobie idę, a zaczepiam ich przy okazji. Cześć, zajmę wam chwilę. Samo kręcenie nie wygląda tak, że podchodzę do pierwszej osoby i już mam świetną reakcję, a potem ją wrzucam do filmu, tylko tych podejść jest naprawdę mnóstwo. Hej, cześć, potrzebuję kobiecej porady.
Nie.
Hej, cześć.
Nie mam czasu.
Słuchaj, bo...
Cześć, nie mam czasu.
Cześć dziewczyny, słuchajcie, bo jutro są walentynki i ja mam taką tradycję.
Ale masz kamerę tutaj.
Tam kamera, tam kamera, słuchajcie, bo... Cześć.
Cześć, znam cię, <laughs> tak już nie przejdę.
A ja ciebie nie znam, to musiała dobra impreza być właśnie.
No to Kinga, cześć.
Łukasz, bardzo miło cię poznać.
Mi też.
A co się dzieje potem, po nakręceniu sceny, gdy już mam dobrą reakcję? To nie jest tak, że mogę nakręcić sobie kogo chcę i wrzucić go bez jego wiedzy. Muszę najpierw spytać się o pozwolenie. Tak naprawdę nagrywamy z nieukrytej kamery taki film.
A gdzie będzie?
Super reakcja.
Na YouTube?
A możemy parę sekund twojej reakcji użyć?
Jasne. A gdzie to będzie?
Okej. LukasTV, zobacz sobie. Takie różne filmy tam kręcę. No ale teraz możesz zobaczyć, zasubskrybować przez... Możemy parę sekund twojej reakcji użyć?
Może nie. A musicie? No może nie.
No dobra, no to nie, to nie, to spoko. Następnym etapem, w którym można wszystko ulepszyć albo zepsuć, jest montaż. Dlatego jest to bardzo ważny etap i do montażu służy mi ta potężna machina gamingowa, która jest tu obok mnie. Ten monster dostępny jest w sklepie Sferis i są to m.in. dwie karty graficzne MSI GeForce GTX 1080 Ti z pamięcią 11 GB z chłodzeniem Twin Frozr 6. Budowa tego chłodzenia pozwala na utrzymanie bezpiecznej temperatury, gdy będziecie próbować wycisnąć maksimum ze swojego komputera.
Znajduje się tu również płyta główna MSI X299 Gaming M7 ACK dla procesorów Intel z serii X. Płyta ta posiada Killer Double Shot Pro. Jest to system sieciowy wyposażony w inteligentne rozwiązania technologiczne pozwalające na automatyczną kontrolę ruchu sieciowego. Lubię bardzo grać i gry są też często inspiracją w stworzeniu moich nowych odcinków, jak na przykład Assassin's Creed. Moim pierwszym filmem, jaki w ogóle stworzyłem, to był właśnie Assassin's Creed, w którym byłem przebrany za asasyna. I w moich filmach czasem pojawiają się też odniesienia do różnych gier, albo pojawiają się nawet teksty z tych gier, takie jak Wiedźmin na przykład.
Idę gdzie idę, idę tam gdzie idę, idę!
Ta machina jest dostępna w sklepie Sferis i wszyscy, którzy ją zakupią, będzie dla nich zorganizowany konkurs, w którym będą mogli wygrać fotel gamingowy Quersus. A dla was też mam konkurs. Będziecie mogli wygrać akcesoria od MSI, takie jak plecak, słuchawki i myszkę. Jeśli chcecie wziąć udział w konkursie, to najpierw należy polubić profil MSI i Sferis na Facebooku. Następnie należy odpowiedzieć na pytanie, do czego służyłaby wam taka maszyna? Piszcie je w komentarzu pod filmem. Wybiorę 3 najbardziej kreatywne odpowiedzi. Jeśli chodzi o montaż, to nie ma tutaj właściwie nic skomplikowanego, są to takie bardzo proste czynności. Wszystko montuję w Premiere Pro. I na początku przerzucam sobie wszystkie pliki na oś czasu i jest tutaj obraz kamery i obraz okularów. No więc sobie to dzielę wszystko. I teraz należy synchronizować. To można już po linii czasu ja to robię, bo te dźwięki są właściwie takie same. Tu robię jeszcze unlink, żeby rozdzielić dźwięk z obrazem.
Jutro walentynki się zbliżają.
No i po prostu sobie wybieram, które lepsze są kadry.
A ze mną parę dni dziewczyna zerwała, bo nie chciała.
Czy ma być tak, czy tak.
A ze mną parę dni 50 twarzy Greya do kina.
No to później zostaje jeszcze korekcja kolorów, to sobie wpisuję Lumetri. No i w zależności od tego, co chcemy zrobić, to robimy. Ja wam pokażę teraz efekt końcowy, jaki mi wyszedł na całym filmie. Mam już cały zmontowany film. Zobaczcie teraz, jakie są różnice. Na przykład z korekcją kolorów. Teraz są kolory takie, wcześniej były takie. Ogólnie lubię dużo niebieskiego, więc często niebieski daję w moich filmach. Jak już kolory są, no to później zostaje jeszcze podkład taki, żeby się fajnie oglądało. Ja mam już wybrane swoje podkłady.
50 twarzy Greya, taki film. I dowiedziałem się, że ona idzie dzisiaj do kina właśnie na ten film z takim chłopakiem. I chciałem zrobić, żeby ona była zazdrosna.
Wystarczy tylko jeszcze ustawić sobie
Zrobił sobie zdjęcie z jakimiś ładnymi dziewczynami, takimi jak wy.
odpowiedni poziom głośności, żeby było wszystko słychać.
Wstawiłbym to na
Zaraz zobaczymy, ile się będzie renderował film. 5-minutowy. No około 3 minut, 2,5, 2,5, 3 minuty tak wyjdzie render. Później, gdy już zmontuję mój film, wstawiam go na taką tajną grupę, w której są moi najbliżsi znajomi, którzy pomagają mi przy tworzeniu filmów i oni widzą go jeszcze przed publikacją, piszą mi, co mogę w nich zmienić. No więc to by było na tyle. Przedstawiłem wam tutaj rzeczy, których nie widać w moich filmach, o które dużo osób pytało.
Sprzęt się sprawia naprawdę świetnie i starczy na wiele długich lat. Żadna gra w najbliższym czasie nie będzie w stanie go zarżnąć. Pamiętajcie o konkursie. No i do zobaczenia. Cześć!